Towary kupione podczas wyprzedaży podlegają reklamacji.
Kupujemy towar w ramach promocji z powodu na przykład likwidacji sklepu, sprzedaży posezonowej. Na towarze nigdzie nie ma napisane, że jest to towar wadliwy, a skoro nie ma takiego napisu, nie ma informacji dla konsumenta, więc poczytuje się, że jest to towar pełnowartościowy i podlega wszelkim reklamacjom. Jeżeli w okresie dwóch lat wystąpią wady, będzie to dochodzenie z niezgodności towaru z umową.
Reklamację składamy na piśmie u sprzedawcy.
Przede wszystkim do złożenia reklamacji potrzebny nam jest dowód zakupu, dlatego należy żądać od sprzedawcy, żeby wydał ten dowód zakupu, jeżeli towar wynosi poniżej dwóch tysięcy złotych. Natomiast jeżeli powyżej dwóch tysięcy, jest to obowiązkiem pod karą wystawienia faktury konsumentowi.
Nie należy mylić wyprzedaży od przeceny.
Przy przecenie towarów powinna być informacja, na co ten towar jest przeceniany. Na przykład sprzedawca otrzymał partię obuwia. Okazało się, że to obuwie jest fabrycznie już niedoklejone, czyli yy, odstaje podeszwa od przyszwy. Więc on poinformował i na tą wadę yy, dokonał obniżki cen. Konsument jest świadomy, bo jest poinformowany i wtedy decyduje się, czy warto mu kupić ten towar z tą wadą, którą musi napra- dokonać naprawy u szewca, czy też nie. Jeżeli nie byłoby takiej informacji, no więc to jest nie w porządku, czyli niezgodnie z przepisem. Powinna być również podana cena, cena pierwotna, czyli pełnowartościowego towaru i cena przeceniona.
Reklamacja musi być rozpatrzona w ciągu czternastu dni od jej złożenia.